Panie burmistrzu, ostatnia nasza rozmowa przy inwestycji związanej z budownictwem mieszkaniowym dotyczyła planów na kolejny blok. Okazuje się, że będą to bloki. Czy może pan burmistrz więcej na ten temat powiedzieć? Czy zmienią się może zasady? Albo, a przede wszystkim dlaczego taka decyzja, że aż dwa budynki będą budowane?
Z prostej przyczyny ta decyzja wynika. Zainteresowanie było tak duże, że podjęliśmy decyzję budowy dwóch bloków. Jeden będzie miał około dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech mieszkań i drugi podobnie. W sumie około czterdziestu ośmiu mieszkań chcemy udostępnić naszym mieszkańcom. Będą one zlokalizowane podobnie jak ten pierwszy na osiedlu Łabędzim, niedaleko posadowione obok tego pierwszego bloku. Powiem, że zasady się nie zmieniają, zostają one podobne, jak ustaliliśmy to w roku ubiegłym. To znaczy gmina przeznaczy na ten teren działki, przygotuje projekt techniczny budynków, wyłoni wykonawcę, wybuduje bloki i odda potencjalnym mieszkańcom. Chcielibyśmy, żeby cała inwestycja ruszyła jeszcze w tym roku. Prawdopodobnie będzie to czerwiec bądź początek lipca. Z tego względu, że prowadzimy obecnie prace projektowe z wykonawcą projektu, w związku z tym, że chętni na te mieszkania zadeklarowali, że są zainteresowani większymi powierzchniami mieszkań. Tutaj w pierwszym bloku mieliśmy powierzchnię mieszkań od trzydziestu do siedemdziesięciu metrów kwadratowych, natomiast wszyscy chętni deklarowali, że chcieliby mieszkania wielkości pięćdziesięciu, pięćdziesięciu sześciu do siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Dlatego troszeczkę musimy przeprojektować ten budynek, który był już wybudowany. No i dlatego te prace trochę potrwają i na budowę będziemy mogli wejść po uzyskaniu pozwolenia na budowę prawdopodobnie w czerwcu.
To wynika z tego, że te listy, które są tworzone, listy chętnych i uprawnionych do otrzymania takiego budynku są duże, stąd taka budowa dwóch bloków?
Tak, na spotkanie, które zorganizowaliśmy jeszcze w ubiegłym roku, zgłosiło się około pięćdziesięciu rodzin i myśmy sprawę załatwili w ten sposób, że poprosiliśmy, żeby każda z rodzin, która będzie spełniała wymagania zakwalifikowania się do programu, określiła, jakim metrażem mieszkania jest zainteresowana.
I metraż i wielkość tego bloku wynika właśnie z potrzeb, które zgłosili mieszkańcy.
Gmina zaciąga na ten cel, na budowę bloków kredyt. Jak to wpłynie na pozostałe inwestycje, które planuje gmina w kolejnych miesiącach, ale również latach? Czy ten budżet gminy, no proście, prosto mówiąc, udźwignie to?
Tak, praktycznie nie będzie miało to żadnego wpływu, ponieważ całą inwestycję chcemy realizować przez nasz Zakład Usług Komunalnych i to jednostką, która będzie zaciągała ten kredyt, będzie Zakład Usług Komunalnych. Jest to nasza jednostka, jesteśmy w stu procentach właścicielem tego zakładu, dlatego możemy sobie na, taką, na taki montaż finansowy pozwolić. Dlatego nie obciążając y, budżetu gminy i zadłużenia gminy, realizujemy całą inwestycję.
Tych inwestycji będzie więcej, bo drugą taką potężną inwestycją będzie przebudowa drogi na odcinku Mikołajki do Starych Sadów. Tak? Gmina jako jedyna w tutaj powiecie mrągowskim złożyła wniosek o pieniądze z tak zwanych schetynówek.
Tak, no to to jest druga potężna inwestycja, którą musimy zrobić, bo trzeba wziąć pod uwagę to, że w okolicy Sadów znajdują się trzy duże hotele i dojazd do tych hoteli w zasadzie był bardzo utrudniony. Dlatego wnioski i właścicieli, i mieszkańców o to, żeby tą inwestycję zrealizować. Tak, chyba w powiecie jesteśmy jedyną gminą, która złożyła wniosek. Zostaliśmy zakwalifikowani do finansowania. Powiem, że na liście rankingowej nawet dosyć wysoko się ulokowaliśmy, bo chyba na trzeciej czy na czwartej pozycji. Czekamy teraz na podpisanie umowy, no i prawdopodobnie pierwszy etap tej inwestycji będziemy wiosną zaczynali realizować. Ale to nie tylko ta inwestycja, bo tych inwestycji takich dużych i strategicznych jest w naszej gminie dużo więcej. Chciałbym przypomnieć chociażby to, że cały czas prowadzimy prace projektowe dotyczące budowy nowej kładki dla pieszych. To też jest dosyć strategiczna inwestycja dla Mikołajek i dla naszych mieszkańców.
Już tutaj w Mikołajkach.
Pracę chcielibyśmy rozpocząć jesienią. Mam nadzieję, że do tego czasu uda nam się przygotować odpowiedni projekt, skonsultować go i pokazać chcemy go mieszkańcom i dopiero wtedy zacząć inwestycje.
Dziękuję za rozmowę i poświęcony czas i życzymy tego, żeby te inwestycje były realizowane w dalszym ciągu, żeby gmina się rozwijała. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Też sobie tego życzymy. Dziękuję.